Siemano, z tej strony MrCube451, a to recenzja kostki Dayan Guhong wersja druga. Kostkę zamówiłem od Netcube'a na Allegro. Bardzo szybka przesyłka, tylko 2 dni. Polecam go, kupujcie, bo ma bardzo dobre kostki. Więc tak, wielkościowo kostka jest taka sama jak normalne kostki, czyli 57 mm. Naklejki w porównaniu do kostki Shengshu są takie same. Można zauważyć, że takie same. <clears throat> Budowa tej kostki bardzo jest ciekawa. Pokażę Wam. Ta kostka nie ma torpedek, bo nie zamawiałem w wersji z torpedkami. Więc tak. Narożnik wygląda tak. Nie ma torpedek, bo jak mówiłem, nie zamawiałem. Tak wygląda krawędź. Też miejsce na torpedki. No i druga krawędź tak samo. Krzyżak. Nie wiem, czy zobaczycie, wygląda. Jest taki z takiego innego plastiku podobno niż do wersji pierwszej. Więc tak, teraz ja wszystko szybko to poskładam. Jest taka trochę ściśnięta, więc trudno ją. O, dobra. Ojej, no, za nagranie mi to wychodziło, no. Dobra. Co do poruszania się kostki. Kostka jest ekstremalnie szybka. Bardzo szybka. Jak wiecie, Felix pobił na niej rekord 5 sekund 66 setnych. Według mnie ta kostka jest lepsza od Zanchiego. Polecam tą kostkę, jak chcecie mieć dobre czasy. No i to by było na tyle. Niedługo ukaże się recenzja Mirrora i jak go ułożyć oraz jak ułożyć kostkę 3x3. Cześć!